Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, 13 w piątek. No cudowny dzień, prawda? Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, dziękuję z całego serca za to, że jesteście, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie obejrzane reklamy. Jeżeli ktoś zechce poświęcić trochę czasu i zwrócić mi energię poprzez obejrzenie reklamu, to YouTube wypłaca mi wynagrodzenie. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam również za to, że zechcecie zwrócić mi energię poprzez portal Buy Coffee, gdzie tam już za 5 zł możecie kupić dla mnie wirtualną kawkę. I to też jest ogromna pomoc, kochani, za moją pracę tutaj. Dziękuję, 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 dziękuję. Dzisiaj mamy spotkanie na Zoomie. Kto ma ochotę, to zapraszam serdecznie, dołączajcie. Link wstawię tutaj pod opisem, wstawię pod komentarzem, wstawię w komentarzach, będzie przypięty do góry, żeby było można się zalogować i tam po prostu zrobimy sobie takie pogaduchy typowe. Kto skąd, kto co robi, będziemy się chwalić, a może jakiś duchowy temat wyjdzie przy okazji, a może ktoś przyjdzie, kto jest tutaj nieujawniony i pochwali się tym, co robi i będzie mnóstwo pytań, także zapraszam, kochani. Jest naprawdę cudownie. Przygotujcie sobie coś do picia, może być nawet lampka wina, bo przecież to piątek po południu. No i dzisiaj ten magiczny 13 piątek. Wiecie, to czy on będzie pechowy, czy nie będzie pechowy, to tylko i wyłącznie zależy od nas. Dlatego, że Japończycy wierzą, że 13, w ogóle 13 piątek to jest przeszczęśliwy dzień. Kto się urodził 13, to jest przeogromnym szczęściarzem. To ma ogromne szczęście, więc wielkie, potężne szczęście. Jest tam wręcz uważany za człowieka cudu. Więc widzicie, to nie to, że jest pechowy dzień, tylko po prostu urodziliśmy się nie w tym kraju, co trzeba i tak nam powiedziano. I tak samo wiecie, jak przejdziesz pod drabiną, to też to wszystko, co nam kiedyś powiedziano, to my to sobie możemy odmienić po swojemu. To, że nie kupuj zegarka, bo odliża czas do rozstania, nie kupuj butów, to jak już wyślemy z taką intencją kogoś do sklepu, nie kupuj mi butów, bo to będzie czas do rozstania, no to już poszedł, tak? No to już poszło, to już dziękuję, to już do widzenia, to już warto się pakować i uciekać. Więc ten 13 piątek zamieńmy sobie w dzień archanielski, bo trzynastka to jest liczba też Archanioła Michała. Jeżeli widzimy trzynastki, to Archanioł Michał nad nami czuwa i stoi. Także, moi drodzy, wszystko tylko i wyłącznie zależy od nas, jak my sobie ten dzień dzisiaj zaprogramujemy. A zaprogramujmy go tak, żeby był dla nas najszczęśliwszym dniem. Niech ten dzień wykorzystam na maksa, jak się da.
Z wdzięcznością, miłością i pokorą. Przyjmę każdą chwilę tego dnia. Jeżeli tak podejdziemy do tego dnia, to zobaczycie, co się zadzieje, a on będzie szczęśliwy, bo ten dzień jest dzisiaj dniem, w którym się spotykamy na Zoomie. Napiszcie w komentarzach, kto będzie na tym Zoomie. Zoom to jest taka aplikacja, dla tych, którzy nie wiedzą. Zoom to jest taka aplikacja, którą trzeba pobrać ze sklepu. Ona jest zupełnie za darmo i przez ten Zoom my tam się po prostu widzimy, możemy spokojnie sobie rozmawiać, tam się nic nie rozłącza, tam się nic nie wyłącza. Także to jest takie coś cudowne. I pamiętajcie, dzisiejszy dzień jest naszym cudownym dniem. Dlaczego? Dlatego, że jest nam go dane przeżyć. Wezmę z niego to, co najlepsze, wezmę z niego to, co najwspanialsze. Czekałam na ten dzień z utęsknieniem, jak na każdy jeden następny. Kochani, tak podchodzimy do tego dnia. I wiecie, i wdzięczność za każdą chwilę, za to bycie tu i teraz, za tą uważność pozwoli nam przeżyć ten dzień naprawdę w pełni. Spróbujcie kiedyś tak, raz na próbę, a raz tak na dobre, żeby taki dzień bez narzekania. Całkowicie. A to mi się nie podoba, a ta krzywo na mnie spojrzała, a ta jest taka, a ta czemu się tak ubrała, a czemu ona się tak zachowuje, a czemu on tak, jak on tak może, jak on tak może. No może, no widocznie skoro tak zrobił, no to tak może. Wolno mu było. I nie zastanawiajmy się. Naprawdę nie zastanawiajmy. Ja przecież tyle czasu mówię tej kobiecie to i to, a ona w ogóle nie reaguje. Nie reaguje, to nie reaguje, to przestań mówić. Widocznie odbija się to, a może musi usłyszeć 1500, 100, 900 razy. Trzeba może jej pierdyliard razy powtórzyć, żeby ona w końcu zrozumiała, że nie jest sama na tym świecie, tylko wspierana przez istoty anielskie. Może tak być, kochani. Wiecie? No nie wiecie. I to tylko od nas też zależy, jaką energię sprzedamy, tak? Jaką energię do tego dnia sprzedamy. Więc jeżeli dzisiaj sobie weźmiemy, że to jest pechowy piątek, no to taki będzie. Ale jeżeli powiemy sobie, ja żyję po japońsku i jest to dla mnie szczęśliwy piątek, przecież posługujemy się feng shui, posługujemy się wahadłami, posługujemy się różnymi innymi metodami, kadzidłami przecież to też, no tam nikt nie wierzy, że ta trzynastka może być pechowa, tylko jest szczęśliwa. Więc to dzisiaj jest dla nas cudowny dzień. Tu chyba nawet Danusia wspomniała na ostatnim live'ie, że to jest świetny dzień do komunikacji, więc komunikujmy się, komunikujmy się z ludźmi, rozmawiajmy z nimi na pewno, bo było 5 minut 55 sekund nagrania, więc to takie, jest to cudowny dzień. Przecudowny, przepiękny, przeszczęśliwy.
I w ogóle, wiecie, energie, które schodzą teraz od tego momentu, od 9 września, potęga energii jest. Zaczynamy coraz bardziej czuć, zaczynamy śnić. Ja od kilku dni, słuchajcie, mam sny, co prawda te sny, one mi bardzo mocno coś pokazują, nie są wypełnione tęczą i kwiatkami, ale one mi bardzo coś pokazują. Ale śnimy, doświadczajcie tej energii, która jest teraz. Możemy dużo lepiej, możemy mieć lepszą telepatię, więc jeżeli będziecie o kimś myśleć, to ten ktoś będzie do Was szybciej dzwonić. Jeżeli będziecie czegoś bardzo pragnąć, to to szybciej się zmaterializuje. Więc tutaj trzeba sobie wybrać, co chcecie. Wewnętrzna świątynia, kochani. Pobożność, połącz się z portalem swego serca. Tak, bo w momencie, kiedy połączymy się z portalem serca, połączymy się z naszą duszą. Serce jest domem duszy. Ono tam sobie mieszka. Pole serca jest dużo większe niż pole mózgu. Więc jak będziemy sobie pięknie czuć, będziemy wytwarzać miłość, wdzięczność, tam jest taka maszyna do wytwarzania miłości i wdzięczności, to ta miłość i wdzięczność do nas przyjdzie. Jesteś wzywany do bycia duchowym uczniem i do połączenia się ze swoim sercem, do wprowadzenia prawdziwej duchowości do swojego życia. Jesteś wzywany do wyrobienia w sobie regularnej praktyki medytacji, prowadzenia pamiętnika lub śpiewu, dostawania się przed swoją duszą z rytmem do codziennej praktyki, w ramach której będziesz wypełniać swoją studnię i spędzać czas ze swoją duszą. Odpowiedzi na wszystkie pytania, które cię trapią, czekają na ciebie w portalu twojego serca. Natomiast nie będziesz w stanie ich usłyszeć, jeżeli nie wygospodarujesz codziennie czasu na słuchanie. Twoja dusza pragnie głębszej relacji z tobą, więc im więcej czasu będziesz z nią spędzać, tym będzie cię ona w stanie prowadzić z większą klarownością. Przeznaczenie naszych dusz na tej ziemi i rozwój. Ziemia jest jednym wielkim placem zabaw dla duszy, gdzie może się ona uczyć i jesteś wzywany do większego zaangażowania się w rozwój swojej duszy lub do zwiększenia swojej duchowości poprzez stanie się uczniem jakiegoś duchowego nauczyciela lub określonej szkoły. Ale pamiętajcie też, że największego mistrza, jakiego możecie na świecie spotkać, macie właśnie w środku. To jest wasza dusza. Tam jest największy mistrz. To jest największa wiedza, jaką posiadacie. To też przychodzi z czasem. Mi też było bardzo kiedyś ciężko to zrozumieć. Jak ja mam tego mistrza w środku słuchać, jak ja kurde nic nie wiem, no.
I to nie o to chodzi. W momencie, kiedy zaczynamy czuć, informacje same do nas przychodzą. Jeśli zastanawiasz się, czy dokonałeś prawidłowych wyborów w kwestiach życiowych lub związanych z karierą, to wiedz, że Twoi przewodnicy chcą, abyś skupił się na następującej modlitwie. I modlitwę znajdziecie w opisie też. Proszę, kieruj mną w sposób, który zachwyci mój rozum, moje ciało i moją duszę. Niechaj moje życie będzie jedną wielką, ruchomą modlitwą. A z tą intuicją, wiecie jak to jest ze słuchaniem swojej intuicji? Cudownym narzędziem do słuchania swojej intuicji jest to małe urządzenie. To jest wahadło. To jest wahadło, jedno z najprostszych wahadeł, ale też bardzo mocne. Pomimo tego, że takie malutkie, to ono może bardzo dużo zrobić. I jeżeli chcecie się nauczyć, jeżeli nie potraficie słuchać swojej intuicji, nie potraficie wyciągnąć informacji ze swojej podświadomości, to to urządzenie, ono Wam pomoże. Ono Wam pokaże. Ono Wam pokaże głos Waszej intuicji. I tego uczę na kursie, na którym uczymy się, kochani, na którym uczymy się właśnie za pomocą tego narzędzia, bo to jest narzędzie. Tak jak robotnik bierze wiertarkę i robi dziury, tak my bierzemy to narzędzie i odczytujemy naszą intuicję. Ona nam pokazuje. To wahadło nam pokazuje głos naszej duszy. Czy iść tędy, czy iść tamtędy, czy wybrać tą drogę, czy tą drogę, czy żeby zachwycić jakiegoś mężczyznę, to ubrać się w taki kolor, czy w taki kolor, czy używać tych perfum, czy używać takich perfum, czy pić tyle litrów wody, czy wystarczą mi tylko 2 szklanki dziennie, czy jakie promieniowania mamy w swoim domu i też uczymy się później wahadła duchowego, czy jestem starą duszą, czy nową duszą, czy uczymy się pracy z czakrami, również z wahadłem. Także kochani, zapraszam, zapraszam. Kurs jest w cenie 350 zł, jest to 5 zajęć, zaraz na początku października startujemy, jest tylko 10 osób na zajęciach, więc zapraszam z całego serca. Tego wszystkiego uczę, żeby świadomie i żeby umieć posługiwać się tak wahadłem, żeby głowa wahadła nie prowadziła, tylko właśnie podświadomość. Życzę cudownego piątku, moi drodzy. I niech się dzieje, niech nam się niesie. Przytulam mocno. Magda.